Słyszałeś o metodzie motywacji kija i marchewki? A gdybym ci powiedział, że nie tylko kary, ale i nagrody nie działają? Pewnego dnia król małego państwa, leżącego na małej wyspie pośrodku morza, zapragnął, by było ono znane nie tylko jako miejsce przeładunku i odpoczynku w morskiej podróży. Zarówno on, jak i mieszkańcy byli zmęczeni nawiedzającymi miasto przybyszami, pragnącymi wyszaleć się po dniach spędzonych w morzu. Chciał ściągnąć do miasta uczonych, artystów, uczynić wyspę ośrodkiem wymiany najwartościowszych myśli. Pomyślał, że w takim razie powinien wydać dekret. Wiadomo, królewski dekret to królewski dekret. Wszyscy na pewno go wypełnią. Ponieważ wszystkiego nie da się zrobić naraz, rozkazał, by w promieniu pół kilometra od pałacu każdy właściciel ziemski był zobowiązany do dbania o piękno swojego domu i otoczenia. Temu, kto nie wykona polecenia króla, zagrożono karami. I z początku wszystko szło dobrze. Mieszkańcy coraz bardziej podnosili standard swoich domów, były one coraz piękniejsze, a król poszerzył krąg wokół swojego pałacu. Jednak po jakimś czasie wśród pięknych domów zaczęły pojawiać się ruiny. Niektórzy ludzie nie dbali o swoje domy. Jedni dlatego, że było to za drogie, drudzy porzucili domy i wyprowadzili się, a trzeci nie chcieli dbać o zewnętrze pod przymusem i zwlekali ile mogli z remontami. Ktoś wtedy podpowiedział królowi, że więcej zdziała nagrodą niż karą. Zaczął więc nagradzać właścicieli najpiękniejszych domów złotem. Nie trzeba było długo czekać na rezultat. Negatywny. No bo co to znaczy najlepszy czy najpiękniejszy budynek? Ale to był dopiero początek. Szybko mieszczanie policzyli sobie, ile dostaną nagrody za jaki wysiłek i nie bardzo chcieli polepszać wygląd swoich budynków ponadto. Później pojawił się jeszcze jeden problem. Parę budynków zawaliło się, gdyż z wierzchu były piękne, natomiast w środku nikt o nie nie dbał. Potężniejsze rody wyniosły się poza miasto, a skutek był opłakany. Dzisiaj chciałbym Ci przybliżyć ideę marchewkija. Tak, nie przejęzyczyłem się, marchewkija. Ideę ujętą przez profesora Andrzeja Bliklego w książce Doktryna Jakości. Prezentacja tej idei zawarta jest w szerszym cyklu opisującym kulturę bezprzemocową. Pochylmy się nad czterema faktami, jak czterema ścianami walącego się z zamku zwolenników karania i nagradzania. Po pierwsze, kary nie działają.
Większość się z tym zgodzi. Ten pogląd zdołał się już jakoś zakorzenić w naszej kulturze. Kiedy kogoś karzemy albo chociaż grozimy mu, po pierwsze narusza to jego godność. Trudno oczekiwać współpracy od kogoś, kogo właśnie pobiliśmy lub przestraszyliśmy. Ponadto człowiek łatwiej pogodzi się ze stratą czegoś fizycznego niż z ujmą na godności. Będzie współpracował tylko ze strachu i na pewno nie zmieni swojej postawy. Kiedy kij zniknie, zniknie też cała motywacja do działania, a dodatkowo przez cały czas w tle naszej relacji będzie pragnienie zemsty, wyrównania rachunków, poczucie niesprawiedliwości. Niestety spora część społeczeństwa, zarówno zarządzający, jak i rodzice, wychodzą z założenia, że nie ma czym kar zastąpić. Czym zastąpić karę? Do tego problemu, jak i do jego rozwiązania, wrócę jeszcze w następnych animacjach. Po drugie, nie działają także nagrody. Jak myślisz, dlaczego? No przecież nagroda jest czymś wręcz przeciwnym od kary. Pomyśl jednak, skąd pochodzi motywacja w tym przypadku. Kiedy kogoś nagradzamy, to jego motywacja do działania, podobnie jak w przypadku karania, jest zewnętrzna. Skoro jest zewnętrzna, to sytuacja obiera nagle nieprzyjemną płaszczyznę, bo motywacje zewnętrzne posiadają kilka nieprzyjemnych cech. Ich pierwszą cechą jest wygaszanie. Żeby osiągnąć ten sam rezultat, trzeba zwiększać bodziec, podkręcać głośność, żeby być słyszanym, bo motywacja zewnętrzna jest przyjmowana przez ludzi podobnie do innych komunikatów. Człowiek się do niej przyzwyczaja, czyli musimy nagradzać go coraz bardziej, by utrzymać motywację. To analogiczne do sytuacji z przemocą, gdzie przyzwyczajamy się do pewnego jej poziomu i po czasie zarządzający lub rodzic musi przekroczyć kolejną granicę, by osiągnąć założony cel. Dopełniającą negatywną cechą nagród jest ich transakcyjność, czyli fakt, że człowiek zmotywowany w ten sposób zaczyna traktować nagrodę jak zapłatę. Skoro robię to, co chcesz, to należy mi się zapłata. A jeśli jest to dla mnie w tym momencie niewygodne, to tego nie robię i nie otrzymuję zapłaty. Takie rozumienie nagradzania tworzy tarcie między oczekującym rezultatów a wykonującym, który postanowił z jakiegoś powodu nie zapracować na nagrodę. Obaj pod koniec nieudanej transakcji są niezadowoleni. I teraz doszliśmy do nieprzyjemnego po trzecie. Oto marchewka. A teraz ją zabierz. Co zostało? Brak marchewki, która została przecież już obiecana, czyli kij. Zabranie marchewki jest karą. Dlatego profesor Blikle ukuł termin marchewkij, żeby zobrazować, że każda nagroda w końcu może zostać użyta w charakterze kija i na odwrót. Każdy kij, czyli kara, może zostać użyty w ramach nagrody, czyli stać się marchewką.
Na głębszym poziomie nie ma różnicy pomiędzy karą i nagrodą. Kary i nagrody są jednakowo demotywujące do działania i nieskuteczne w procesie zmiany życiowych postaw. Najmniej przyjemne jest po czwarte. Twój marchewkij może zostać użyty przeciw celom, dla których go stworzyłeś, a nawet wprost przeciw tobie. Pamiętasz, że kary uderzają w godność, a to, że nagrody są już w pewien sposób karami? Czyli po jakimś czasie nagroda jest odbierana jako zagrożenie godności i prowadzi do usprawiedliwienia zachowań, które w innym przypadku byłyby nie do zaakceptowania. Opowiem o tym w animacji o psychologicznej teorii sprawiedliwości osobistej. Jednak, żeby nie zostawiać cię tak nieprzyjemnym miejscu, chciałbym ci zasygnalizować. Jest światełko w tunelu. Możesz zamiast odwołując się do przemocy, do kar i nagród, zacząć używać motywacji godnościowej. Jestem pewien, że rezultaty cię zaskoczą. Więcej o tej idei już niedługo na tym kanale z przygodami przeciętnego człowieka w świecie nieprzeciętnych idei. Zalajkuj, skomentuj, zasubskrybuj i poślij dalej. Do usłyszenia niedługo.